Żyjemy w erze nieskończonych wyborów, partnerów, stylów życia, miejsc do zamieszkania. Pośród tego morza możliwości myśl, że wszechświat może dawać nam sygnały, z kim powinniśmy się ożenić lub wyjść za mąż, brzmi na pierwszy rzut oka jak kojąca ulga albo jak słodkie złudzenie. Ale gdy spojrzymy bliżej, w świetle psychologii analitycznej Carla Junga, zdajemy sobie sprawę, że te sygnały mogą pochodzić nie z zewnątrz, ale z najgłębszego miejsca ze wszystkich, z nieświadomości. Jung mawiał, że wszystko, co nie dociera do świadomości, powraca w formie przeznaczenia. To stwierdzenie zdaje się odbijać echem w historiach, które słyszymy o kosmicznych zbiegach okoliczności, spotkaniach naznaczonych synchronicznością czy potężnych intuicjach, które prowadzą nas do kogoś. Kiedy czujemy, że działa coś więcej, w rzeczywistości możemy być świadkami symbolicznych manifestacji nieświadomości, tajemniczego języka, który trzeba rozszyfrować, a nie ignorować. Pragnienie znalezienia idealnego partnera, tego, z którym wszechświat chce, żebyśmy byli, można rozumieć jako dążenie do pełni, czyli do tego, co Jung nazywał procesem indywiduacji. Małżeństwo w tym kontekście to nie tylko założenie rodziny czy spełnienie oczekiwań społecznych. To ruch archetypowy, taniec między wewnętrznymi przeciwieństwami, które staramy się zrealizować poza nami. Dlatego często wybieramy lub jesteśmy wybierani przez osoby, które odzwierciedlają nasze cienie, nasze traumy lub nasze najbardziej nierozwiązane części. Ale jak zatem rozpoznać sygnały, które naprawdę wskazują na głęboką, znaczącą, niemal kosmiczną więź? Jak odróżnić ślepy impuls od wezwania jaźni? Jung uczy nas, że jaźń, archetyp całości, wykorzystuje symbole, sny, spotkania i pozornie przypadkowe wydarzenia, aby komunikować nam kierunki duszy. Innymi słowy, wszechświat może być samą nieświadomością prowadzącą nas poprzez subtelne sygnały, gdy jesteśmy gotowi słuchać. Ale to słuchanie wymaga wewnętrznej ciszy, uczciwości i uważnego spojrzenia na to, co jest symboliczne. Tak więc pierwszy sygnał potwierdzenia od wszechświata nie znajduje się na zewnątrz, ale wewnątrz. Głębokie poczucie rezonansu, rodzaj cichego spokoju, który pojawia się, gdy spotykamy kogoś, kto dotyka czegoś istotnego w nas. To spotkanie nie zawsze jest gładkie. Czasem jest destrukcyjne, chaotyczne, ale ujawnia wyraźne lustro. Wszechświat mówi językiem symbolu, a znaczące relacje same w sobie są wielkimi symbolami. Nie chodzi o magię, to głęboka psychologia. A zrozumienie tego języka to pierwszy krok do rozpoznania, z kim kroczyć ku świętemu małżeństwu duszy.
Jednym z najbardziej fascynujących pojęć w dziele Carla Junga jest synchroniczność. Zdarzenia, które zbiegają się w sposób znaczący, ale bez bezpośredniego związku przyczynowego. Dla Junga te wydarzenia ujawniają związek między światem wewnętrznym, psychicznym, a zewnętrznym, fizycznym, sugerując, że istnieje głębszy porządek, zasada organizująca, która wykracza poza logikę liniową. I właśnie na tym subtelnym terytorium wielu ludzi twierdzi, że dostrzega sygnały od wszechświata dotyczące miłości i przeznaczonych spotkań. Ileż to słyszymy historii o ludziach, którzy poznali się przypadkiem w dokładnie tym momencie, w którym byli emocjonalnie gotowi na spotkanie? Ileż razy ktoś pojawia się w naszym życiu w chwili kryzysu, uzdrowienia lub transformacji, jakby został zesłany. Dla umysłu racjonalnego to tylko zbiegi okoliczności. Ale dla Junga te momenty są oknami na nieświadomość zbiorową, rezerwuar archetypowych obrazów, które łączą nas wszystkich. Wyobraź sobie, że wielokrotnie myślisz o kimś bez wyraźnego powodu, a potem spotykasz go w nieprawdopodobnym miejscu. Albo zaczynasz widzieć to samo imię, symbol lub liczbę związane z daną osobą w różnych sytuacjach. Te wzorce, jeśli nie są owocem zwykłej projekcji, mogą wyrażać coś głębokiego. Zaproszenie do uwagi. Wszechświat, czyli nieświadomość, próbuje przemówić. Jednak nie chodzi o to, by wszystko zamieniać w sygnał lub żyć na łasce przesądów. Jung ostrzegał nas przed inflacją spirytualistycznego ego, tego, które widzi magię we wszystkim, nie rozróżniając symbolu od fantazji. Autentyczna synchroniczność wywołuje uczucie cichego zdumienia, a nie dziecinnej euforii. Wyrywa nas ze strefy komfortu i zmusza do refleksji, a nie tylko do pragnienia. W związkach te synchroniczne momenty często wyznaczają punkty zwrotne. Pierwsze spojrzenie, które zatrzymuje czas, zdanie wypowiedziane w odpowiednim momencie, gest, który przebija warstwy emocjonalnej obrony. Jung wierzył, że te spotkania, gdy są prawdziwe, są portalami do pracy wewnętrznej. Właściwa osoba we właściwym momencie nie pojawia się tylko po to, by wypełnić pustkę, ale by wyzwać, przekształcić i rozszerzyć. Warto pamiętać, że symboliczne małżeństwo dla Junga jest wydarzeniem wewnętrznym, zjednoczeniem biegunowości psychicznych, animy i animusa wewnątrz jednostki. Tak więc sygnały, które wskazują, z kim się ożenić, wyjść za mąż, w gruncie rzeczy wskazują na to, kto może nam pomóc w tym procesie integracji. Osoba, która zmusza nas do skonfrontowania się z cieniem, do uleczenia starych ran i do ujawnienia tego, co jeszcze ma się w nas narodzić. W tym kontekście sygnały od wszechświata nie są zwiastunami szczęśliwych zakończeń, ale zaproszeniami do podróży duszy.
Kochanie kogoś może być początkiem prawdziwej pracy duchowej. Jeśli to już coś w tobie obudziło, napisz w komentarzach: czułem, czułam to. Teraz weź oddech i kontynuujmy. Aby głębiej zrozumieć sygnały, które prowadzą nas do właściwej osoby, musimy zbadać dwa centralne pojęcia psychologii jungowskiej: anima i animus. Jung opisał te figury jako archetypy duszy, wewnętrzne reprezentacje żeńskości i męskości, obecne w każdym z nas. Dla mężczyzn anima reprezentuje ich nieświadomy obraz żeńskości. Dla kobiet animus reprezentuje nieświadomy obraz męskości. Znalezienie kogoś do małżeństwa często oznacza więc znalezienie kogoś, kto ucieleśnia te obrazy lub kto zmusza nas do ich ponownego przemyślenia. Kiedy spotykamy kogoś, kto dotyka naszej duszy, może to być w rzeczywistości spotkanie z projekcją naszej animy lub animusa. Ta projekcja może stworzyć intensywne poczucie pokrewieństwa, jakbyśmy znali tę osobę od zawsze. Pasja, zauroczenie, fascynacja – to wszystko może być odzwierciedleniem tego, co nosimy w sobie. I tu tkwi niebezpieczeństwo. Projektowanie oznacza widzenie w drugim tego, czego jeszcze nie widzimy w sobie. Ale Jung nie potępiał projekcji jako czegoś z natury negatywnego. Wręcz przeciwnie, uważał ją za niezbędny etap indywiduacji. To poprzez projekcję zbliżamy się do nieświadomych treści. Problem polega na pozostawaniu na nieślepym. Zdrowa projekcja to taka, która raz rozpoznana, rozpuszcza się, pozwalając nam widzieć drugiego człowieka takim, jakim jest naprawdę, a nie takim, jakim go idealizujemy. Sygnały od wszechświata zatem wskazują nie tylko na właściwą osobę, ale na rozpoznanie siebie w drugim. Prawdziwe wezwanie to nie tylko pragnienie bycia z kimś, ale impuls do wzrostu, do zintegrowania zapomnianych lub stłumionych aspektów naszego bytu. Osoba, z którą powinniśmy się ożenić, wyjść za mąż w sensie symbolicznym, to ta, która pomaga nam stać się bardziej całościowymi. Ta dynamika jest najbardziej widoczna w momentach konfliktu i napięcia w związku. Drugi człowiek prowokuje, wyzywa, konfrontuje. I właśnie wtedy relacja ujawnia swoją funkcję psychiczną. Budzenie nieświadomych treści, promowanie konfrontacji z cieniem i wymaganie wyboru między pozostaniem w iluzji a wzrostem świadomości. Prawdziwa miłość nie jest wygodnym schronieniem, ale wyraźnym lustrem. A sygnały od wszechświata stają się jaśniejsze, im uczciwiej obserwujemy się w tym lustrze. Słowa, gesty, milczenie drugiego człowieka mówią do nas, jeśli jesteśmy gotowi słuchać z głębi.
Co czujemy w obecności tej osoby? Czy budzi ona w nas naszą najlepszą wersję, czy tylko powtarza nasze utrwalone wzorce? Dlatego trzeci sygnał od wszechświata to wewnętrzne rozpoznanie. Ten moment, w którym patrząc na drugiego, czujemy, że odzwierciedla on coś istotnego. Nie dlatego, że nas uzupełnia, ale dlatego, że nas ujawnia. Żaden znaczący związek nie powstaje bez konfrontacji z cieniem. Jest to jedna z najgłębszych i być może najbardziej niewygodnych zasad psychologii Carla Junga. Cień, przez niego zdefiniowany jako ciemna strona osobowości, składa się ze wszystkiego, co odrzucamy, tłumimy lub czego nie rozpoznajemy w sobie. I paradoksalnie, to właśnie w najbardziej intymnych związkach ma on tendencję do manifestowania się z największą intensywnością. Łatwo jest kochać to, co jest znajome, gładkie i społecznie akceptowane. Ale prawdziwe wyzwanie i jednocześnie prawdziwy sygnał pojawia się, gdy ktoś budzi w nas zapomniane części, niechciane uczucia lub wrażliwości, które wolelibyśmy ignorować. Czasami sygnał od wszechświata nie przychodzi w formie harmonijnego spotkania, ale poprzez wewnętrzny wstrząs. To spojrzenie, które nas niepokoi, to słowo, które wytrąca nas z równowagi, ten dotyk, który aktywuje stare wspomnienia. To nie jest wada, to objawienie. Obecność cienia w związku jest często mylona z niezgodnością, jednak według Junga to właśnie te konfrontacje najbardziej sprzyjają naszemu rozwojowi. Partner, który nas irytuje, frustruje lub dezorientuje, może być tym samym, który nieświadomie pomaga nam zintegrować nasze uśpione części. Gniew, strach czy zazdrość, które on wywołuje, to nie tylko problemy do rozwiązania, ale symbole czegoś głębszego do zrozumienia. Oczywiście to nie oznacza, że powinniśmy akceptować toksyczne lub krzywdzące relacje pod pretekstem duchowego wzrostu. Kryterium jest tutaj wzajemność i otwartość na dialog. Kiedy oboje są zaangażowani w patrzenie na siebie i na relacje z uczciwością, więź staje się alchemią, emocjonalnym laboratorium, w którym dusza się przekształca. Jung opisał proces alchemiczny jako metaforę indywiduacji. Małżeństwo w tym sensie jest dziełem alchemicznym, gdzie przeciwieństwa męskie i żeńskie, świadome i nieświadome, światło i cień są ze sobą łączone, aby mogło wyłonić się coś nowego. Partner nie jest celem samym w sobie, ale katalizatorem. A sygnały od wszechświata często pojawiają się jako dyskomforty, które popychają nas do tej wewnętrznej pracy. Dlatego rozpoznanie, że ktoś budzi twój cień, może być cennym sygnałem.
Nie jako gwarancja szczęśliwego zakończenia, ale jako wskazówka, że ta relacja odgrywa kluczową rolę w twojej psychicznej podróży. Ucieczka przed tym to odkładanie na później nieuniknionego spotkania z samym sobą. I tu tkwi paradoks. Miłość, która leczy, jest tą samą, która przeszkadza. Właściwa osoba nie jest tą, która unika naszych ran, ale tą, która pomaga nam je uleczyć, nawet, a może zwłaszcza, gdy to boli. Istnieje cicha mądrość, która mieszka w ciele, język, który nie mówi słowami, ale doznaniami. W wielu momentach najgłębsze sygnały wszechświata nie pojawiają się jako racjonalne myśli, ale jako subtelne intuicje, dreszcze, skurcze w żołądku lub niewytłumaczalne ciepło w klatce piersiowej. Carl Jung rozumiał intuicję jako jedną z czterech podstawowych funkcji psychologicznych, obok myślenia, czucia i doznawania, i widział w niej uzasadnioną drogę do poznania, zwłaszcza w kontekstach symbolicznych i relacyjnych. Kiedy jesteśmy przed kimś, kto rezonuje z naszą nieświadomością, często czujemy to, zanim zrozumiemy intelektualnie. Czasami jest to poczucie znajomości, innym razem niepokojący dyskomfort. Ciało mówi i często mówi przed umysłem. Ale w świecie zdominowanym przez logikę i pośpiech zapomnieliśmy, jak słuchać tego subtelnego języka. Oczekujemy dowodów, zewnętrznych sygnałów, walidacji, podczas gdy wszechświat już szepcze przez nasze własne zmysły. Dlatego, rozważając, z kim się ożenić, wyjść za mąż, konieczne jest kultywowanie wewnętrznego słuchania. Jak czujesz się w ciszy obok tej osoby? Twoje ciało rozluźnia się czy napina? Twój oddech staje się głębszy czy przyspiesza? Czy czujesz, że możesz być sobą w jej obecności? Czy musisz ukrywać części siebie? Te małe wskaźniki cielesne to głębokie wiadomości, wskazówki pozostawione przez archetypową mądrość, która mieszka w każdym z nas. Intuicja to nie jest byle przeczucie. Jest ona owocem tysięcy doświadczeń zgromadzonych w nieświadomości, które manifestują się jako natychmiastowa wiedza, bez logicznego pośrednictwa. Kiedy Jung mówi o jaźni jako centrum regulującym psychikę, sugeruje, że jest w nas coś, co wie, nawet gdy ego jeszcze nie rozumie. Słuchanie tego głosu wymaga odwagi, ponieważ często prowadzi nas na ścieżki, które nie mają sensu racjonalnego, ale mają sens egzystencjalny. To nie oznacza porzucenia rozumu.
ale raczej uznanie, że jest on tylko jednym z narzędzi do radzenia sobie z życiem. W wielkich tematach egzystencji, miłości, śmierci, sensu, logika jest zazwyczaj niewystarczająca. Miłość nie rodzi się z list kompatybilności, ale ze spotkań między wewnętrznymi światami. Osoba, z którą się ożenić, wyjść za mąż, jest często tą, którą ciało rozpoznaje przed umysłem, a dusza potwierdza później. To jest więc kolejny sygnał od wszechświata. Niewytłumaczalne uczucie bycia we właściwym miejscu, z właściwą osobą, nawet jeśli świat zewnętrzny tego nie rozumie. Spokój, który rodzi się nie z braku konfliktu, ale z obecności sensu. Nauczenie się ufania temu wewnętrznemu kompasowi jest aktem duchowej dojrzałości i decydującym krokiem w wyborze, kto będzie szedł u naszego boku przez życie. Często pytamy wszechświat, z kim mam się ożenić, wyjść za mąż, kiedy w rzeczywistości bardziej odpowiednie pytanie brzmiałoby, czy jestem gotów, gotowa rozpoznać, kim jestem poprzez drugiego człowieka? Ponieważ dla Junga czas znaczących spotkań nie jest chronologiczny, lecz symboliczny. Istnieje czas duszy, kairos, jak nazywali go Grecy, w którym rzeczy objawiają się, gdy jesteśmy psychologicznie przygotowani, a nie wtedy, gdy tego chcemy. Dlatego forsowanie związków przed czasem niemal zawsze prowadzi do frustracji. Nie dlatego, że druga osoba nie jest tą właściwą, ale dlatego, że nie jesteśmy jeszcze gotowi na rodzaj odbicia, którego ta relacja wymaga. Jaźń to centralne jądro psychiki, działa z chirurgiczną precyzją. Konfrontuje nas z dokładnie tą osobą w momencie, gdy może to wygenerować wzrost. A kiedy temu się opieramy, tworzymy powtarzające się wzorce, cykle cierpienia, odłożone spotkania. Sygnały od wszechświata często nie mówią to ta osoba, ale to ten moment. Związek może się rozpaść, ponieważ wydarzył się za wcześnie lub za późno. Ale kiedy psychiczny czas jest dojrzały, spotkanie następuje jako wyrównanie sił. To nie tylko przyciąganie, to konwergencja. Historie miłosne, które trwają nawet z ich konfliktami, mają tendencję do wydarzenia się, gdy obie dusze są gotowe, by stać się wrażliwymi, by widzieć siebie i pozwolić się widzieć. Właściwy czas niekoniecznie jest najwygodniejszy. Może nadejść w środku chaosu, strat, egzystencjalnych wątpliwości. Bo to właśnie na tym żyznym gruncie niestabilności dusza odnajduje otwartość na coś nowego. Jung mawiał, że spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli nastąpi reakcja, obie się zmieniają. Ta transformacja wymaga wewnętrznej gotowości, a ta gotowość nie zawsze pokrywa się z planami ego.
Dlatego jednym z najważniejszych sygnałów od wszechświata może być sam wewnętrzny stan gotowości. Czy jesteś gotów, gotowa widzieć w drugiej osobie swoje lustro, a nie tylko pocieszenie? Czy jesteś przygotowany, przygotowana na emocjonalne obnażenie się ze wszystkim, co to implikuje? Czy jesteś otwarty, otwarta na pracę, której wymaga miłość, a nie tylko na przyjemności, które oferuje? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to być może wszechświat lub jaźń już od jakiegoś czasu wysyła sygnały, czekając tylko, aż będziesz w stanie je rozpoznać. Czasu duszy nie mierzy się zegarami. Pulsuje on w ciszy, w intuicji, w kryzysach i wewnętrznych wezwaniach. Nauczenie się dostrzegania tego czasu jest jak nauczenie się tańczyć z niewidzialnym. Właściwa godzina to niemal zawsze ta, która zbiega się z przebudzeniem świadomości. Każda prawdziwa miłość to podróż archetypowa, ścieżka, która wykracza daleko poza pragnienie i wspólne życie. Dla Carla Junga miłość romantyczna nie była tylko kwestią pokrewieństwa czy pożądania, ale radykalną okazją do samopoznania i transcendencji. Osoba, z którą się żenisz, wychodzisz za mąż, w planie symbolicznym, jest tą, która najgłębiej pomaga ci poznać siebie, nie poprzez pochwały, ale poprzez tarcia wspólnego życia, nieuniknione odbicie i ciągłe rezygnacje ego. Jung mawiał, że gdzie króluje miłość, nie ma pragnienia władzy, a gdzie przeważa władza, miłość jest nieobecna. To jeden z najbardziej decydujących testów, aby dostrzec prawdziwe sygnały. Czy czujesz, że możesz być wolny i całościowy u boku tej osoby? Czy jesteś uwięziony w grach manipulacji, dominacji lub strachu przed utratą? Miłość uduchowiona nie dąży do kontroli, ale do ekspansji. Raduje się wzrostem drugiego i nie przywiązuje się do formy, ale do istoty. W związku przeznaczonym do wzrostu obecność drugiego staje się rodzajem psychologicznego sakramentu. Każdy konflikt staje się ołtarzem, każde pojednanie Eucharystią duszy. Ten symboliczny język może na pierwszy rzut oka wydawać się zbyt poetycki, ale Jung rozumiał, że dusza karmi się sensem, a nie faktami. A obecność drugiego może być właśnie katalizatorem dla duchowego przebudzenia, pod warunkiem, że będziemy uważni na to, co ona w nas budzi. Dlatego dojrzała miłość bardziej przypomina codzienną praktykę niż stały stan emocjonalny. Obejmuje słuchanie, otwartość, autorefleksję.
Przede wszystkim zaś obejmuje intencje. Małżeństwo to nie celebrowanie stanu pełni, ale początek wzajemnego zobowiązania do wzrostu. Właściwa osoba to nie ta, z którą wszystko się układa przez cały czas, ale ta, z którą możesz wzrastać, nawet gdy wszystko idzie źle. Sygnały od wszechświata na tym etapie stają się subtelniejsze. Nie przychodzą już jak fajerwerki, ale jako ciche wewnętrzne potwierdzenia. Pokój, który nie wymaga pewności, zaufanie, które rezygnuje z gwarancji. Wiesz, że jesteś we właściwym miejscu nie dlatego, że wszystko płynie bez wysiłku, ale dlatego, że nawet wysiłek jest tego wart. Wspólna podróż ma sens, nawet w trudnościach. To jeden z największych sygnałów, jakie wszechświat może zaoferować. Uczucie praktykowania czegoś świętego, kochając. Nie w sensie religijnym, ale w sensie uświęcania zwykłego, dostrzegania transcendencji w rutynie, odnajdywania wieczności w spojrzeniu drugiego. A kiedy to się dzieje, nie ma już potrzeby szukania sygnałów. Miłość sama w sobie staje się sygnałem. W naszym poszukiwaniu jasnych sygnałów i zewnętrznych potwierdzeń rzadko bierzemy pod uwagę, że cisza również może być rodzajem odpowiedzi. Czasami wszechświat nie mówi, a raczej mówi poprzez nieobecność. I ta nieobecność, dobrze zrozumiana, może być tak samo objawienna jak porywająca synchroniczność. Carl Jung wiedział, że nieświadomość działa poprzez paradoksy, a cisza w wielu sytuacjach jest językiem dojrzałej duszy. Kiedy nie ma rezonansu z kimś, kiedy intuicja pozostaje neutralna lub gdy ciało nie reaguje wyraźnie, to niekoniecznie oznacza zamieszanie. Może to po prostu oznaczać, że ta osoba nie aktywuje w nas prawdziwego procesu indywiduacji. Nie wszechświata może przyjść poprzez nudę, obojętność, powtarzanie wzorców, które już znamy zbyt dobrze. I rozpoznanie tego jest, paradoksalnie, sygnałem przejrzystości. Wiele relacji zaczyna się nie od pozytywnych sygnałów, ale od strachu przed pustką. Żenimy się, wychodzimy za mąż dla bezpieczeństwa, dla projekcji ideału lub dla obrazu komfortowej przyszłości. Ale prawdziwe małżeństwo, to które jest również duchową ścieżką, utrzymuje się tylko, jeśli jest wewnętrzne wezwanie. A kiedy go nie ma, bez względu na to, jak bardzo wszystko wydaje się działać na zewnątrz, coś w nas milknie. I to nie w spokojny sposób, ale z cichym niepokojem, który z czasem rośnie. Wszechświat, jako symboliczne wyrażenie nieświadomości, nie jest wyrocznią, którą należy konsultować, ale lustrem, w które należy odważnie patrzeć. Nie mówi, co robić, ale pokazuje, gdzie jesteśmy niespójni z samymi sobą. A jeśli osoba u naszego boku nie budzi nic poza podtrzymywaniem rutyny, być może największym sygnałem jest sam konformizm.
Jung podkreślał, że ścieżka indywiduacji wymaga zerwania z kolektywem, a to często obejmuje zerwanie z relacjami, które nie służą już duszy, nawet jeśli służą społeczeństwu, rodzinie czy ego. Umiejętność wyjścia z relacji, która nie rezonuje z naszą głęboką prawdą, może być równie ważna, jak umiejętność rozpoznania tej, która wzywa nas do wzrostu. Cisza staje się zatem surowym, lecz sprawiedliwym nauczycielem. Uczy nas słuchać braku sensu. Szanować czas duszy, nawet gdy nie krzyczy, ale tylko szepcze. Cisza zmusza nas do wejścia w głąb, gdzie znajdują się prawdziwe sygnały, nie w wypowiedzianych słowach czy złożonych obietnicach, ale w wewnętrznych rezonansach, które pozostają nawet po odejściu drugiego. W ostatecznym rozrachunku wszechświat odpowiada, gdy wyrównujemy się z naszą esencją. I czasami najbardziej klarowna odpowiedź to ta, która przychodzi w formie nie. Wreszcie docieramy do ostatniego i być może najważniejszego sygnału zaangażowania w całość. Carl Jung postrzegał życie jako ciągłe poszukiwanie pełni, nie perfekcji. Osoba, z którą się żenimy, wychodzimy za mąż, w tym kontekście to ta, która popycha nas do tej całości. Nie chodzi o miłość bez wad, ale o połączenie, które nas wyzywa, udoskonala i towarzyszy nam w najważniejszej ze wszystkich przepraw – byciu sobą w naszej pełni. Jeśli spędzamy życie na szukaniu gwarancji, nieustannie potwierdzając, czy ktoś jest tą właściwą osobą, być może wciąż jesteśmy uwięzieni w dziecięcym oczekiwaniu, że miłość powinna być wolna od ryzyka. Ale prawdziwa miłość wymaga oddania. A to oddanie, jak uczy nas Jung, jest formą odrodzenia. Łącząc się z drugim, nie tracimy indywidualności, ale wystawiamy ją na próbę. I to właśnie w tym procesie ekspozycji, wrażliwości i codziennego wyboru małżeństwo staje się polem indywiduacji. Osoba, z którą się żenimy, wychodzimy za mąż, jest zatem współautorem naszego procesu psychicznego. Pomaga nam pisać lub przepisywać wewnętrzne narracje, które nosimy od dzieciństwa. Oferuje nam nowe metafory, zmusza nas do ponownego przemyślenia starych przekonań i wyzywa nas do bycia czymś więcej niż tym, do czego zostaliśmy zaprogramowani. A sygnały od wszechświata w trakcie tej podróży stają się coraz mniej magiczne, a bardziej symboliczne, coraz mniej spektakularne, a bardziej cicho prawdziwe. Kiedy jesteśmy przed właściwą osobą, czujemy głębokie poczucie sensu, nawet w trudnych chwilach. Zwłaszcza w trudnych chwilach. Właśnie tam rozpoznaje się to, co Jung nazwałby relacją transformującą. Taką, która nie tylko wypełnia, ale rozszerza. Która nie tylko wspiera, ale prowokuje.
Która nie tylko towarzyszy, ale leczy i jednocześnie rani, bo kochać to także pozwolić sobie na bycie dotkniętym. Małżeństwo nie jest więc kulminacją miłości, ale jej laboratorium, żywą przestrzenią, w której stajemy przed wszystkim, co jeszcze musi zostać zintegrowane. A obecność drugiego, gdy jest prawdziwa, staje się symbolem tego, czego nasza dusza najbardziej pragnie – bycia widzianą, dotkniętą, przekształconą. Sygnały od wszechświata to nie zewnętrzne rozkazy, ale odzwierciedlenie wewnętrznej dojrzałości. Nie mówią nam, z kim się ożenić, wyjść za mąż. Pokazują nam, z kim możemy stać się całościowi. I to jest prawdziwe kryterium. Osoba, która pomaga ci stać się tym, kim się urodziłeś, która ujawnia twoją wielkość, nie zaprzeczając twoim cieniom, która budzi w tobie nie tylko miłość, ale i świadomość. Tak więc małżeństwo, w najgłębszym sensie, to odpowiedź na wezwanie duszy. A kiedy to wezwanie przychodzi, nie musi krzyczeć, bo wszystko w tobie już wie. Jeśli to poruszyło jakąś zapomnianą część ciebie, powiedz mi w komentarzach: jestem gotowa, gotowy słuchać, co dusza ma do powiedzenia. I napisz też, skąd oglądasz, miasto, kraj, planeta, wymiar. Chcę wiedzieć, jak daleko to wezwanie dociera. A jeśli ta wiadomość zasługuje na to, by rozbrzmiewać dalej, udostępnij ją komuś, kto również jest w tej poszukiwaniu. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, cóż, wiesz co robić. Do zobaczenia w następnym filmie, przyjaciele.